Palu?
A zamkniesz ten ryj.
Dobra, ty minigrancie.
Palox Polska, Palox Polska.
A właśnie tak, Palox Polska.
Heyo guys.
Hello, hello, privet.
Halo, halo, halo,
Masz
Za halo to w mordę
halo,
ściągnę Paloxy Polskę?
walo, za
Masz?
halo,
halo w mordę
Masz Paloxa Polskę?
halo, halo, halo.
walo. Zamknij mordę.
Who speak Deutsch?
Twój stary. Co ma
Znaczy nie wiem, ale ktoś B.
Pałac,
Fake info.
B, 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 B.
pałac, pałac.
Wow, Helioskę. Patrz się pałac?
Ja już spierdoliłem.
Smok B.
Mit, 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 mit.
Pomagam ci, Helioskę, ratuję ci życie.
Kurwa, pomóż, pomóż.
Dwóch, jeszcze dwóch B, jeszcze dwóch B.
Ja uciekłem.
Coś B. Smoką.
Ale leci za mną, no Helioska, no ja nie mogę. Jaki przygód, no nie mogę. Już nie miałem ammo, to zamiast pomóc to se poszedł.
Aj.
Chłop miał tylko noż, nic więcej.
Ty. Full amunicję mu wyjebałem w brzuch.
No i go nie zabiłeś.
Kurwa mać.
Jebanec. Jeszcze jeden może być.
Okno jest, okienko.
Jędrzej, ty masz nowe mikro?
No.
Słychać.
Słuchaj, słuchaj.
Bo słuchawki kupiłem sobie nowe.
Co ma?
Dobra, spokój się.
No.
O, dobra, trzeba trochę głośniej dać.
Kurwa, ammo nie ma, chłopaki. No i chuj.
No, no i...
Kitchen, exit. Exit. Plus minus, może być prawo.
Ale gówno.
Jaki minus ładny.
Fake info.
Mówiłem, że prawo.
Wow, Helioskę.
S?
Hmm?
Jedynka, jedynka na czacie.
Pan nawaje miałeś, chłopie, i się wypowiadasz.
Ale... No jaką nawaję? Miałem tego, Flip Knife Lord.
Under, under, under zero, under zero, under zero, under zero.
Może być Tetris.
Tam jest.
Bo, kurwa, top mid, zabijcie go!
No 20 HP ma.
Dziękuję.
No po dwóch strzałach jest Zigla, ile on ma HP?
To gdzie oni są?
Ej no.
No gracie, taki jest problem.
Kurwa, ryjcie, ryjcie, zamknijcie.
Jeden mniej.
No ale beton tylko jest problem.
Właśnie Martynek troluje taki mały scroll internet.
Pałac, pałac i to A jest.
No ale to nie jest chłop, kurwa, spalony.
O nie, no chłop już tam wbił tego, Tetrisa.
Under jeszcze będzie. Under Szymon.
Co to było?
No to było na IQ.
Pierdolę teraz, kurwa, piknie.
No odwalony, odwalony jest, no czekał na ciebie, aż strzelisz. Dobra, Hades, pal tego Osirisa, albo nie wiem, co tam masz.
A czemu niby uważasz, że Hades cheatuje? Powiedz mi.
Nie.
Jeszcze ten apsy. 2B, 2B na apsach.
To mi chłopak siedzi.
Jeden mit.
Backside, kurwa!
Backpack?
Niestety.
Daj kosę, kurwa, simówkę.
Nie.
300, ja pierdolę.
Kupisz mi Hades?
Spości chuja.
Dobra. A kupisz mi wtedy?
To chodź. To jak przyjdziesz?
Ale kupisz mi wtedy?
Możliwe?
To jest A, to musi być A.
Nie ma tu nikogo.
To jest A, no debilu!
B to jest kurwa.
Ej, to jest B.
Fake info daje przygód mały.
Dobra, ja zgadywałem, ja nic nie wiedziałem.
No zgadywałeś, to jest A, to jest A, to jest A.
<laughs> No zgadywałem, nie widziałem ani tu, ani tu nikogo.
Zgadywałem.
Tylko jednego widziałem.
To za.
Tam w apsach.
Ej, jeden cofał na ten.
Under. Under.
A coś na midzie tuptało. No nie, tu jest Rumun.
No mówiłem, że A.
No fes, a jeszcze jeden pałace.
No.
Patrz tego mi da.
Flesza mam, flesza mam.
Co?
Mid, mid jest, mid, mid, mid.
No kurwa!
Ale ci to podał. Para, pam, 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 pam. Mid, mid lecą.
Dużo mi.
Ale mu się wywalili.
Kurde.
Pałac, pałac, kurwa konektor!
No widzisz, zasmokowałem cię, życie ci uratowałem.
Tak jest przynajmniej.
Mój pałacy już Rumun jest.
Czasem.
Jo, pomocy, dajcie mi tu smok. Daj flesza do dżungli.
No czekaj, bo chłop tam jest.
Mamy pakiet czy wziął?
Nie wiem.
Może być po lewej.
Nie mam paka.
Nie wiem, mógł zabrać. Może być w pałacach, będzie bejtował. To jest jakiś przygód. Bo na pewno B nie pójdzie. Nie.
A jednak B.
Co mówiłeś?
<laughs> A psy chyba.
Zgaduję, on jest ławka. Zaufajcie mi. Nie no, żartowałem, nie ufajcie mi, ale zobaczcie ławkę.
Pałac.
Dobra.
Defuj, defuj.
Ja pierdolę, serio.
O.
Ja A, to był.
Kurwa, pomocy!
Ale mi wyjebał! No co to było?
Ale mi wykurwił.
No lepszy był.
Konektor był jeden.
Kolektor.
Zostaw panowie.
Kurwa, dżungla.
A, na serio?
Ja short? No.
Dżungla, dżungla.
No.
No.
Middle.
Kurwa, nie.
Under, under dwóch, under dwóch, under dwóch.
To będzie B. To będzie B.
Noż kurwo jebana!
Under, under!
No powiedziałem! Ej, on jest rozjebany, czy co ten synek?
A ja...
Ale co ty chcesz?
<laughs>
Nie, gówno chcę.
Kurwa, w A debile zajebane oni są, kurwa!
Co? Balon.
No, chuj.
No niebieski troluje w chuj.
To nas, to jesteś ty.
Znaczy żółty, żółty, żółty.
<laughs> Niebieski w chuj troluje czas. Dziadyga jebany.
Żółty troll internetowy, jak zawsze troluje. Potocznie, czyli po toczkach czy co?
No. No ty jesteś to.
Toczysz się, toczysz się jak ktoś bił. A, pancake. Kurde, za dużo, za dużo. I Helios, uciekaj, uciekaj, Heliosku, uciekaj, Heliosku!
Idziemy, idziemy.
Wchodzimy, wchodzimy, dwóch zajeba.
Niebieski troluje.
Hades to też gra fulla przecież.
No i chuj.
No kurwa!
Dawaj go w niego!
Jeden po głowie, po głowie jeden, w sajdzie po głowie.
Beton, beton.
Kurde, ilu? Trzech chłopów tam jest, co mam zrobić?
Ale no nic nie trafiasz.
Co mam trafić, jak trzech chłopów mi wyjdzie naraz na pysk?
Tego jednego zjebie jebany, chociaż
Jeden,
A, co
jednego zabij.
jeden.
się schował? Czasu mało.
Gdzie ty kurwa czasu? Gdzie ty chcesz iść?
No przejechać.
Gdzie?
Gdzie?
Do Bielska.
Po co?
To pociąg masz?
No.
O który?
Za 10 minut dokładnie.
Ale jest śmieszne, no, strasznie.
Weź kurwa.
Nie no, przejechać po wiele.
To ja zajadę.
Ja być. Jest, fajery.
Short jeden.
Skanujcie go, skanujcie go. Na fajerach.
Standard, minus 70. Tetris minus 70. Kuchnia, minus
Co to drzwi?
Ej no!
20.
Kurwa nikt nie...
O.
Weź ją jebać.
Nie po nią. Autobusem sobie przejedzie.
Nie.
No.
XD nie ma już autobusu.
No, z buta wróci dziwka.
No to kurwa jest. No kurwa, będziesz miał 15 HP.
Helioska już nie ma. Helioski. No nie strzelaj we mnie, Helios.
Ale no chuj we mnie, kurwa, teraz to
<laughs> Jest,
<laughs> To dawaj. Oboje zostaliście. Jebej go!
Dawaj go, dawaj.
Ja mam autyzm, ja mam utalentowany autyzm. Pa, idę przy ścianie.
Dawaj, prawo, prawo, Jędrzej, prawo.
Skacz, skacz Jędrzej! Jebej, jebej! Drugi frag, drugi frag, człowieku, drugi frag!
Dawaj, Jędrzej! No puszuj go, Hades, puszuj
Jędrzej!
Nie!
go!
O dobra.
Kurwa, Jędrzej, ty kurwo bita! Znaczy, przepraszam.
<laughs> Czemu Jędrzeja wyzywasz? Nie fajnie, bo kikujemy Hadesa, nie fajnie. Niemiło, niemiło.
Ale teraz jest kurwa takim inwalidą społecznym, że na 100%, za 100% każdy da F1.
<laughs> Niemiło. Niemiło, nie, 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 nie wolno w jeden dawać. Nawet nie próbuj.
Nawet Jędrzej da, bez ciup.
Nie, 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 nie wolno, nie wolno tak.
Dobra, Jędrzej dał F2, no, GG.
Tak powoli dla. Widzisz jak miło, widzisz?
Cipy sobie lizać, co?
Dobra, Liza się tam może sobie, nie wiem, spod auta sople lodu w zimianie.
Oho.
Tak ty kurwa nawet auta nie masz, chłopie.
Co ty mówisz?
A wupa.
O, idźcie pri kałach, idź.
No chodźcie, tu ludzi w ogóle nie ma, a są jednak. Bo ma 5, 5, 5, 5, 5 ammo ma, 5 ammo ma pod drewnem.
4. 3.
Plantuj, plantuj w smoku, plantuj w smoku, Jędrzej, plantuj, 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 plantuj.
Smoke, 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 fire, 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 fire.
Plantuję, plantuję.
Ale po co trollujecie? What do you have from us trolling, guys?
No plantuj.
I don't know, I don't understand.
You have kurwa autyzm, a nie.
Autismus Primus? Kurde, zatroluję.
Ja rampa, konektor.
A. CT.
Konektor, konektor.
Rampa też.
No.
CT jeszcze, CT jeszcze.
A, apsy, pałace, pałace. No jak on to zrobił?
O Boże, o Boże.
Ta, jak nie trafisz, kurwa człowieku!
Zabij, zabij!
<laughs>
Możesz defującego zabić.
Dobra, czemu ty?
Jakbyś nie strzelał, to byśmy to wygrali, no.
I ja 96 w dwóch dostał.
Ale jaja.
Barabasz.
Barabasz, ty kurwa jebana zamknij pizdę.
Barabasze, barabasze. Chodźcie B, chodźcie mi.
Ty jesteś Barabasz.
Chodźcie mi, chodźcie mi.
Co sądzisz o Baronie w LoLu?
Barabasz.
Nie.
Mamy nowy adres, pozdro w ogóle.
No i adres, kurwa. Trzeba wszystkie dowody zmieniać, kurwa, wszystko.
Ej, Beton. Wiesz, co ci powiem, że ja bym przemyślał jechanie po Wiolę, bo jak po nią pojedziesz, to już nie zagrasz.
Nie? No, ojej, to słabo trochę.
A który pojedziesz?
Nie, za 5 minut, dokładnie jak to przegramy. Short, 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 short.
To weź mnie też.
Kurwa, mordę zamknij!
To potem jedziemy na kebaba. Potem na kebaba.
Nie.
Nie, no.
No.
No, on ma lowa, no, skoczył, zeskoczył, lowa ma. No teraz już za późno ma WP.
A ja mam flasha.
Ale dostałem.
<laughs> Fajny flash.
Jędrzej, zabij go, kurwa.
No ile się do...
Daj, pikuj Jędrzej, ma lowa.
Ale flash dojebany. Jebę im matki, no brawo Jędrzej.
Ojej.
No ja pierdolę.
Gdyby nie to, że Hades troluje, to byś miał kurwa 3 fragi.
No i dobra, GG, no GG, lepsi byli.
O.
Ale przynajmniej damage wyrobiony się w końcu zrobił.
To równa
No też jest wyrobiony.
No.
ADR-u, kurwa, wy co odpierdalacie?
No to nie.